Cześć, Pan Fachowiec z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób można wymienić żarówkę wewnętrzne oświetlenie piekarnika na przykładzie tutaj tego Gorenje. No to co, zaczynamy. Po otwarciu drzwiczek naszym oczom ukazuje się wentylator termoobiegu wraz z osłoną żarówki, która znajduje się w tym miejscu. Należy ją odkręcić, wyjąć. Jest szklana, także uwaga, żeby nie wypadła. Złapać żarówkę i po prostu wykręcić. Złożenie następuje w odwrotnej kolejności, czyli jeśli posiadamy żarówkę już kupioną, wkręcamy ją w środek, mocno dokręcamy, bierzemy klosik, wkładamy do środka i zakręcamy. Tyle. 2 minuty roboty i można zrobić to samemu. Pamiętajcie tylko o odłączeniu zasilania, czyli piekarnika. Tutaj można wyjąć wtyczkę lub zrzucić na przykład bezpiecznik. Dzięki, do następnego.